Co zrobić, gdy zakupiona przez Ciebie maszyna rolnicza, czy w ogóle jakikolwiek inny sprzęt po prostu się psuje? Przez jaki czas po zakupie tego sprzętu możemy dochodzić swoich praw od sprzedawcy? Bardzo często zdarza się, że zgłaszacie jakąś usterkę, wadę i w odpowiedzi dostajecie informację, że niestety z powodu zapisu gwarancji nie uznano reklamacji. Pamiętaj o tym, że gwarancja to nie są jedyne przepisy, które gwarantują Ci ochronę Twoich praw. W gwarancji sprzedawca albo producent mogą sobie ustalić, co chcą i ustalić sobie dowolny okres gwarancyjny. Natomiast podstawową ochronę Twoich praw zapewnia rękojmia ustanowiona w kodeksie cywilnym, a nie w jakiejś karcie gwarancyjnej i zapewnia ona ochronę kupującego przez okres dwóch lat. Inną często praktyką jest to, że zgłaszamy wadę do sprzedawcy, a on odsyła nas do producenta albo sam przesyła zgłoszenie do producenta. Nie musicie się na to zgadzać, bo w ramach rękojmi możecie dochodzić swoich praw przez sprzedawcę. Ważne jest, żeby zgłosić wadę na piśmie albo na przykład w e-mailu, po to, żeby mieć jasny dowód i jasno tam konkretnie napisać, że domagacie się ochrony swoich praw w ramach rękojmi, że zgłaszacie reklamację w ramach rękojmi. Choć czasami rzeczywiście jest tak, że sprzedawcy albo producenci oferują w ramach gwarancji lepsze warunki niż te, które gwarantuje rękojmia. Jednak z naszego doświadczenia wynika jasno, że najczęściej to właśnie przepisy rękojmi będą dla kupujących korzystniejsze.